Wojewódzki i Figurski w dobrej formie od rana.
No więc jest Dzień Matki, Dzień Dziadka, Dzień Niepodległości, Dzień bez silikonu. Dziś podobno UNESCO ogłosiło, że będzie Światowy Dzień Radia.
Przygotowałem długi wiersz z tej okazji.
A ja wszystkim naszym kolegom, którzy szczególnie prowadzą świty, życzę, żeby podobali się sobie jeszcze bardziej, bo nam już nie dadzą rady.
Zapowiedz teraz wiersz.
W związku z ogłoszonym przez UNESCO Światowym Dniem Radia przypadającym na 13 dzień lutego o godzinie 9:53 wiersz na temat radia wygłosi człowiek radia, który nie ma już taty.
To nie blef. Ja kocham RMF.
Już co ty gadasz?
I Zetkę kocham, gdy sońtę słyszę, ze wzruszenia szlocham.
Kamil, nie wiesz, jak to można wyłączyć?
Przerywam zawsze miłosne podboje, gdy słyszę radio złote przeboje. Działa na mnie podobnie jak koks radio Vox. Choć tak naprawdę wszystkie zmysły ze szczęścia mi więdną, gdy słyszę wędro.
A wiesz, jak działa na mnie kokaina? Wiesz jak?
Jak?
Chełminiak.
Poranny Wojewódzki i Figurski. Poranny WF. Ćwiczę już od 8 do 10. Codziennie rano w ESKA Rock.
Więcej na www.eskarock.pl.